Powrót z pracy. To nie był zwyczajny dzień w pracy. Deadline jak zawsze zaskakuje człowieka jak hiszpańska inkwizycja. Tekst do korekty wysłany. Opieprz od naczelnego zebrany. Pozostaje spakować taboły i fajrant. Zbliżała się północ. Nie miałem ochoty tłuc się komunikacją miejską po nocy i natrafić na jakichś podejrzanych typków czy podchmielonych poszukiwaczy kierowników. A na dodatek tego dnia odbywały się jakieś derby, a ja nigdy nie miałem szczęścia w grach losowych i na pewno źle wytypowałbym drużynę w bójkolotku. Coś mi się jednak od życia należy. Niech będzie taksówka. Miejmy tylko nadzieję, że kierowca nie będzie gadatliwy. Oczywiście przez całą drogę byłem zmuszony wysłuchiwać narzekania złotówy na Tuska, młodzież oraz sensacyjne historie, które przeżywała jego żona u lekarza, notabene zdiagnozowana na choroby weneryczne. Moje półprzytomne chrapnięcia nie zniechęcały taksówkarza do kontynuowania swoich opowieści. Dawno nie ucieszyłem się tak z widoku mojego starego, poczciwego, rozpadającego się bloku z wielkiej płyty i nie zostawiając napiwku ruszyłem w stronę mojej klatki. Kodem otworzyłem drzwi i wspiąwszy się na piętro przywołałem windę. Prawda, ostatnie kilka dni spędziłem w biurze, sypiając w pokoju relaksacyjnym, ale nie wiedziałem, że windę można w takim czasie wymienić. Widać, nie doceniam naszych polskich fachowców. Łaskawie zaakceptowałem większą ilość miejsca w kabinie i wcisnąłem guzik oznaczony cyfrą 9. No nie, wymianę windy bym zrozumiał, ale w kompletną zmianę rozkładu ścian i drzwi? Wniosek był prosty. Pomyliłem bloki albo mając szczęście tylko klatkę. Zmęczenie robi swoje, a drzwi na dole pewnie po prostu były otwarte przez cały czas i wpisany kod nie miał tu żadnego znaczenia. Wsiadłem ponownie do windy i zjechałem na parter. Serce mi przyspieszyło, gdy drzwi nie chciały się otworzyć, ale staremu budownictwu należy to wybaczyć. Wjechałem na pierwsze piętro i tam opuściłem kabinę z zamiarem pokonania kilkunastu schodów na dół już samodzielnie. Rozbudziłem się, gdy uderzył we mnie absurd braku klatki schodowej. Spanikowałem, zorientowawszy się, że drzwi od windy są zatrzaśnięte i ani drgną. Perspektywa skoku z okna <laughs> nie wyglądała zachęcająco, więc chcąc nie chcąc byłem zmuszony poprosić o pomoc któregoś z mieszkających na piętrze lokatorów, licząc, że wybaczą późną porę i zrozumieją sytuację. Na pewno takie rzeczy zdarzają się tu regularnie. W lewym skrzydle po zapukaniu odpowiedziała mi cisza. Zanim stuknąłem w kolejne drzwi, zauważyłem, że są lekko uchylone. Nieśmiało więc zajrzałem do środka. Moje oczy przywitał obraz wąskiego korytarzyka z lekko zwiędniętymi paprotkami zawieszonymi pod sufitem i zdechłym gryzoniem leżącym w kącie. Nie dojrzałem końca korytarza, więc zacząłem się powolutku poruszać do przodu, uważając, by nie nadepnąć myszy.
Ku mojemu zaskoczeniu nie było wejścia po przeciwległej stronie, a napotkałem jedynie metalowe drzwi po mojej lewej. Nacisnąłem klamkę i poczułem nieprzyjemny zapach niemytego ciała i alkoholu. Istotnie, w rogu pomieszczenia drzemał sobie jakiś menel. Jego brudną, zarośniętą twarz oświecał jakby płomień cmentarnego znicza. Jako że nie było innego źródła światła, zwinąłem dziadowi świeczkę i zorientowałem się, że znalazłem się na klatce schodowej. Naprawdę dziwne budownictwo. Nie zaskoczył mnie już fakt, że jedyne schody prowadziły na górę. Nie zwlekając więc dłużej, wgramoliłem się na następne piętro. Po pokonaniu setki lub więcej stopni zacząłem klnąć pod nosem. Nagle z dołu dopadł mnie przerażający wrzask. Prawdopodobnie pijak zorientował się, że ktoś go okradł. Zacząłem więc wbiegać ostatkami sił, aż po blisko minucie dotarłem do wyjścia. W nozdrza uderzył mnie smród zgnilizny i wilgoci. Tynk odłaził ze ścian, a na korytarzu leżały połamane meble. Słysząc zbliżające się kroki z dołu, dopadłem do najbliższego mieszkania i wdarłem się do niego, zatrzaskując za sobą drzwi. Głośno przeprosiłem za najście i wsłuchałem się w ciszę, wyczekując odpowiedzi. Syk, wzdychnienie, jęk. Ostrożnie ruszyłem w stronę, z jakiej dochodziły odgłosy i uchyliwszy kolorowe plastikowe paski, jakie często widuje się na wsi we framudze, zobaczyłem postać leżącą na wersalce, odwróconą do mnie plecami. Poczułem paraliżujący strach. Wszystkie włosy na ciele zjeżyły mi się, a zwieracze nie wytrzymały. Smród zgnilizny powrócił i zaatakował ze zdwojoną siłą. Nie kontrolując własnego ciała, podszedłem jeszcze bliżej. Bliżej, bliżej. Wyciągnąłem rękę. Złapałem wątłe ciało za ramię. Głowa niespodziewanie odwróciła się i kilkanaście par oczu osadzonych na zdeformowanej twarzy zaczęło się we mnie agresywnie wpatrywać, wwiercając się w głąb mojej podświadomości. Adrenalina zburzyła barierę paraliżującego strachu i panika pognała mnie przed siebie. Monstrum zaczęło za mną pełzać. Okno. Nie otworzyłem go. Tysiące małych odłamków wbiło mi się w twarz i ramię. Poczułem krople ciepła rozpływające się ku uszom. Odwróciłem się, by nie oglądać zbliżającej się śmierci. Mijając piętra, mój mózg zaprzątała ostatnia myśl, zanim rozbiłem się o asfalt. To był mój blok.